Witam. Dzisiaj przyjrzymy się niektórym wypowiedziom Szymona z kanału Szymon Mówi. Czym Szymon przykuł moją uwagę i dlaczego postanowiłam nagrać odcinek na jego temat? Poza faktem, że porusza wiele kwestii, które także i dla mnie są istotne, ma wiele interesujących spostrzeżeń, to jednak stosuje pewne bardzo brudne, moim zdaniem, sztuczki manipulacyjne, antywegańskie sugestie, których często nawet nie rozwija, nie dowodzi, gorzej, nie sprawdza ich słuszności, zaś wtrącone mimochodem obok wątku głównego brzmią jak prawdy absolutne, oczywiste oczywistości, nie wymagające uzasadnienia. W rzeczywistości jednak Szymon przemyca w ten sposób kłamstwa, utrwala błędne stereotypy i robi to w sposób podprogowy, gdyż świadoma uwaga odbiorców skoncentrowana jest na wątku głównym wideo. Widz traci w związku z tym czujność względem takich frywolnych uwag. Ponieważ będę chciała przeanalizować sens wybranych wypowiedzi Szymona, ograniczę się do jedynie paru wypowiedzi, które są dla mnie istotne, ale nieczystych moim zdaniem chwytów zauważyłam na kanale Szymon Mówi znacznie więcej.
Postulowanie, że zwierzęta powinniśmy traktować nie gorzej niż ludzi, wiąże się często z bardzo optymistycznym założeniem, iż jedyną zmianą, jaką to przyniesie, będzie lepsze traktowanie zwierząt. Tymczasem wcale nie musi tak być. Patrząc na historię, musieliśmy dopiero wykształcić normy wzywające do traktowania każdego człowieka z szacunkiem. Do dziś zresztą często kiepsko realizowane. Ale zrobiliśmy to w dużej mierze dzięki przyjęciu założeń, że jest on stworzeniem wyjątkowym, wyróżniającym się na tle innych istot, zasługującym na szczególną ochronę. Odrzucenie tych założeń w dłuższej perspektywie może równie dobrze skutkować zakwestionowaniem tego, co na nich zbudowano, oraz powrotem do domyślnego poprzez historię traktowania ważności ludzi przez pryzmat innych kryteriów niż samo bycie człowiekiem, np. społecznej przydatności czy przynależności grupowej.
Po kolei. Postulowanie, żebyśmy zwierzęta, czyli istoty świadome i czujące tak samo jak my, traktowali nie gorzej niż innych ludzi, innymi słowy sprawiedliwie, etycznie, zdaniem Szymona wiąże się z niesłusznie optymistycznym założeniem, że tak się stanie. Przyjrzyjmy się tej wypowiedzi. Zdaniem Szymona przesadnie optymistyczne jest założenie, że człowiek jest istotą moralną, zdolną do odróżniania dobra od zła, że jest istotą świadomą, zdolną do autorefleksji, do autokorekty, ponieważ jest najwyraźniej, zdaniem Szymona, całkowicie zawładnięty przez najniższe instynkty, uprzedzenia, myślenie stereotypowe i nieświadomie człowiek i tak ostatecznie wybierze zło, będzie czynił źle.
A jak zdefiniujemy zło? Najkrócej, jako czynienie drugiej istocie tego, czego nie chciałbyś, aby zostało uczynione tobie. Jeżeli nie jesteś pewien, czy na przykład podwieszanie kurczaków do góry nogami i obcinanie im głów jest złem, odpowiedz sobie na pytanie, czy jest to los, jakiego pragniesz, jaki chciałbyś, aby spotkał ciebie. A może marzy ci się komora gazowa, w jakiej mordowane są świnie? Jeżeli nie, jeżeli czujesz, że wolałbyś uniknąć takiego losu, wiesz już, że to na pewno jest zło. Ale zdaniem Szymona, przedstawiciele gatunku Homo sapiens są tak bezgranicznie i beznadziejnie głupi, że nie można przekazywać im rzetelnych, opartych na prawdzie zasad moralnych, zasad etycznych, że jedynie można uciekać się do psychologicznych sztuczek manipulacyjnych, aby jako tako ujarzmić to plemię żmijowe. Albo te bestie, nazwijcie to sobie jak chcecie, ale najwyraźniej w stosunku do człowieka można zastosować jedynie sztuczki behawioralne, manipulacyjne. Nie można uczyć go na temat dobra i zła w sposób autentyczny, bo to jest beznadziejne, skazane na porażkę.
Musieliśmy dopiero wykształcić normy wzywające do traktowania każdego człowieka z szacunkiem. Do dziś zresztą często kiepsko realizowane. Ale zrobiliśmy to w dużej mierze dzięki przyjęciu założeń, że jest on stworzeniem wyjątkowym, wyróżniającym się na tle innych istot, zasługującym na szczególną ochronę.
Czyli Szymon rozumie, że założenie, że człowiek jest stworzeniem wyjątkowym, jest kłamliwe w swojej istocie, jednak uważa to kłamstwo za zło konieczne, które trzeba niestety podtrzymywać, gdyż człowiek to wyjątkowo brutalna bestia, którą inaczej, jak tylko przez połechtanie jego próżności, trudno byłoby ujarzmić.
Odrzucenie tych założeń w dłuższej perspektywie może równie dobrze skutkować zakwestionowaniem tego, co na nich zbudowano.
Szymon rozumie, że tym, co wyróżnia człowieka, jest jego wyjątkowa brutalność, chciwość i brak moralności. Czyli musimy tkwić w tym kłamstwie, niestety musimy tkwić, ponieważ człowiek jest tak bardzo zły z natury, że zdemaskowanie tej fałszywej pseudomoralności mogłoby się skończyć tragicznie. Oczywiście tragicznie dla nas samych, bo biliony zwierzęcych ofiar tego kłamstwa, które w tej chwili jest podtrzymywane, Dla osób takich jak Szymon najwyraźniej nie mają znaczenia. Liczy się egoistyczny interes. W imię egoistycznego interesu własnego, tylko i wyłącznie własnego bezpieczeństwa, Szymon jest skłonny tkwić i szerzyć to kłamstwo dalej.
Chrześcijanie lubią często pytać, co w zamian za religię, a potem wytykać słabości i patologię świeckich systemów moralno-etycznych. I radzi się tutaj ateistom, żeby nie starać się wprowadzać na siłę czegoś w zamian, bo religia jest godna porzucenia z jej wewnętrznych przyczyn i nie ma znaczenia, czy zaproponujesz coś w zamian i jak dobre będzie to, co proponujesz w zamian. I wiecie, jasne, w rozmowie o tym, czy Bóg istnieje, no to rzeczywiście dla oceny samej tej kwestii nie ma znaczenia, czy na przykład świecki humanizm albo właśnie, nie wiem, utylitaryzm Singera działają, mają sens, czy nie, ale wiecie, czy Bóg istnieje, jakie są źródła wszechświata, jakie jest miejsce człowieka we wszechświecie, to jest jedna ważna dyskusja, ale co w zamian za religię, to jest druga, również bardzo ważna dyskusja i powiedziałbym nawet, że jej skutki są praktycznie nawet bardziej bezpośrednie niż tej pierwszej dyskusji. Zwłaszcza, że wraz z porzucaniem religii jako oczywistego systemu regulującego relacje społeczno-etyczne między ludźmi, to miejsce, które ona w tym aspekcie zajmowała, nie zostanie puste. I to, że ty nic nie zaproponujesz, to nie znaczy, że nic tam nie będzie, tylko że zrobią to inni i coś tam wejdzie. I nawet uważając religię za wysoce niedostateczną w tym aspekcie, to być może jednak warto dopytywać, co ma wejść w to miejsce, żeby się nie okazało, że wiecie, cieknący garnek zamieniamy na sito, bo to nie jest poprawa.
Cieknący garnek? Ponad miliard dzieci rocznie bestialsko mordowanych w Polsce, a to liczba jedynie kurzych dzieci. Doliczmy do tego nowonarodzone kurczaczki płci męskiej, mielone żywcem w przemyśle jajczarskim, świnie mordowane w komorach gazowych na wzór Auschwitz, nowonarodzone przerażone cielęta odrywane od matek i mordowane tylko po to, aby człowiek mógł ukraść mleko przeznaczone dla nich. I tak dalej, i tak dalej. To ma być cieknący garnek. Toż to piekło na ziemi uczynione ręką człowieka z błogosławieństwem i przyzwoleniem Kościoła katolickiego, a nawet promowane przez Kościół katolicki. Czy może być jeszcze gorzej? Czy to w ogóle fizycznie możliwe, aby czynić i jeszcze większe krzywdy, i jeszcze większe zło? Chyba dotknęliśmy już limitu, ściany, już więcej chyba zła już nie potrafimy chyba uczynić. Działamy już na pełnych obrotach. Miliardy zbrodni w przeliczeniu na tak mały naród, jakim jest naród polski. Druga sprawa. Szymon nazwał religię oczywistym systemem regulującym relacje społeczno-etyczne. Oczywisty system.
Przypomnę, że już wcześniej zdradził, że wie, że jest to system z gruntu kłamliwy, oparty na kłamstwie. Doskonale rozumie, że słowa typu i Bóg stworzył człowieka na własny wzór i podobieństwo są kłamstwem. Szymon wręcz nie wierzy, że człowiek choćby i w minimalnym stopniu to istota moralna, świadoma i zdolna do refleksji. Cała bajka o wyjątkowości człowieka to zdaniem Szymona zabieg socjotechniczny mający na celu okiełznanie człowieka, zmanipulowanie go. Czy zdaniem Szymona w religii w ogóle jest miejsce dla Boga, na zgłębianie Jego zamysłu i Bożej hierarchii wartości?
Peter Singer, jeżeli ktoś nie kojarzy, to jest bardzo, bardzo znany, ale jednocześnie na niektórych polach dość kontrowersyjny myśliciel. Między innymi z powodu postulowania, że o statusie moralnym istoty nie decyduje sama przynależność do bycia człowiekiem, do gatunku ludzkiego, tylko pewne cechy, takie jak racjonalność i samoświadomość i jeszcze inne.
Zdaniem Szymona kontrowersyjną częścią filozofii Singera jest postulowanie, że o statusie moralnym istoty nie decyduje sama przynależność do gatunku ludzkiego, lecz świadomość. Ja też uważam niektóre poglądy Petera Singera za kontrowersyjne, nie zgadzam się z nimi i też nakręciłam o tym wideo, oto miniatura, zapraszam do obejrzenia. Jednak co jest nie tak akurat z tym twierdzeniem? Czyżby w Szymonie znów odezwała się potrzeba manipulowania rzeczywistością, tak aby w obawie przed dzikością człowieka znów trzeba go było łechtać iluzją wyjątkowości człowieka? Oczywiście z egoistycznych pobudek. Nie zabijaj mnie, bo jestem tak jak ty, a my jesteśmy tacy wyjątkowi. O, dziki człowieku, zechciej skierować swoją potrzebę okrucieństwa i sadyzmu na inne gatunki, bo tylko wtedy ja sam będę się czuł bezpieczny. Tak to mniej więcej wygląda. Ale przyjrzyjmy się, czym jest status moralny. Osobiście nie cierpię tego pojęcia. Wywodzi się ono z na wskroś ateistycznego podejścia do świata. Człowiek nie poszukuje, nie analizuje hierarchii wartości Boga, tylko sam wchodzi w rolę Boga i zaczyna decydować o życiu i śmierci innych. Zachowuje się jak seryjny morderca, selekcjonujący swoje ofiary. Przyznanie danej istocie statusu moralnego oznacza przyznanie komuś prawa do życia, prawa do bycia wziętym pod uwagę, uwzględnionym, uszanowanym. Przyznanie prawa do niepotraktowania przedmiotowego.
Człowiek uważa, że ma prawo nadawać i odbierać według własnego uznania status moralny, w zależności czy ma ochotę kogoś zabić, czy też zamierza go zachować przy życiu. Nadawanie statusu moralnego powinno być wyłącznie kompetencją Boga, jeżeli ktoś poważnie traktuje Boga. Jeżeli tak jest, rozumie, że sam ma prawo jedynie troszczyć się o życie, które dał Bóg. Nie ma prawa decydować o czyimś statusie moralnym. Ale Szymon, twierdząc, że istnieje coś kontrowersyjnego w twierdzeniu, że status moralny nie wynika z samej przynależności do gatunku Homo sapiens, zdaje się sugerować, że domyślnie jest odwrotnie. Czyli nie poszukuje prawdy Bożej, ale sam wchodzi w buty Boga i rozstrzyga, że tylko człowiekowi przysługuje niepodważalne, niezbywalne, bezwarunkowe prawo do życia. Oczywiście Szymon nie jest tym sam, za nim stoi cała machina religijna. Zorganizowana religia próbuje zastępować Boga, udawać Boga. Jednym przyznaje prawo do życia, innym nie. Oczywiście przyznaje własnemu plemieniu, własnemu gatunkowi. Oczywiście z jak najbardziej egoistycznych pobudek, tylko po to, żeby samemu uratować swoją własną skórę. To nie ma nic wspólnego z Bogiem, z boską hierarchią wartości. A czy w ogóle mamy jakiekolwiek możliwości, aby zgłębiać, poznawać boski sposób myślenia, Bożą hierarchię wartości? Nie jest tak, że nie mamy pojęcia, co o tym wszystkim myśli Bóg. Tak się składa, że nauka rzuca coraz więcej światła na sposób myślenia Boga. O ile ktoś oczywiście w niego wierzy, bo jeżeli nie, może nazwać to prawami natury, rzeczywistości. Na jedno wyjdzie, ponieważ badanie rzeczywistości jest najbardziej bezbłędnym, prawdziwym źródłem wiedzy na temat Boga. Nie żadne starożytne książki, ani żadne psychologiczne sztuczki manipulacyjne zbudowane na kłamstwie. Dziś już nie chcę przeciągać, bo wiem, że nie lubicie długich wideo, ale wkrótce ponownie opublikuję wideo, w którym przedstawiam sposób myślenia Boga i jego pogląd na kwestię statusu moralnego człowieka i innych zwierząt. Możesz się także spodziewać obszernej serii filmików na temat, co o Bogu mówi nam współczesna nauka. Wiele mądrych osób szuka śladów Boga. Nie jesteśmy w czarnej D, tak jak to miało miejsce w czasach, kiedy powstawała Biblia. Dziś wiemy dużo więcej. I gdyby tak tylko religia zechciała szczerze spojrzeć prawdzie w oczy, gdyby zechciała szukać Boga, a nie wymyślać Boga, być może byśmy byli w stanie stworzyć system etyczny oparty na prawdzie.
Ale to pewnie jest niemożliwe, bo wówczas przywódcy religijni musieliby przyznać się do poważnych błędów, uchybień, ignorancji, zaślepienia, zła, do którego się przyczynili. Obawiam się, że mogłoby to zachwiać ich pozycję, ich władzę, a swoich pozycji, swojej władzy trzymać się będą za wszelką cenę, za cenę kłamstwa, za cenę bluźnierstwa i obrazy prawdziwego Boga. Cena nie gra roli. Religie zorganizowane bazują, zostały zbudowane na żądzy władzy. Już Mojżesz, kiedy zaprowadzał swoją religię, wprowadził sankcje na tych, którzy kwestionowali boskie pochodzenie jego wymysłów, jego praw. On się nie patyczkował. Za każde zakwestionowanie boskości jego słów groziła kara śmierci. Radykalnie, natychmiast, bezwzględnie. Czytamy o tym w Biblii. Mojżesz twierdzi, że to Bóg kazał mordować tych, którzy rzekomo samego Boga obrażali, kwestionując boskość Mojżeszowych słów. Religie były wprowadzane terrorem, przemocą. Zawsze wynikały z żądzy władzy, z chciwości. Dlatego uważam, że są nikłe szanse, że przywódcy religijni kiedykolwiek zadadzą sobie uczciwe pytanie, co o tym wszystkim myśli Bóg? Jaki jest pogląd Boga w danej kwestii? Ale my możemy i powinniśmy. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia wkrótce.